Nazywam się Natasza Grądalska. To był dzień, zwyczajny dzień pracy. Szykowałam się właśnie do wyjścia, kiedy zrobiło mi się słabo. Straciłam przytomność i po odzyskaniu jej brat zawiózł mnie do szpitala. Dowiedziałam się, że jestem chora na białaczkę. Bałam się, ale bardziej zajmowało mnie to, co powiem mamie, co powiem szefowej, jak będzie wyglądało moje życie towarzyskie w najbliższym czasie. Mniej bałam się śmierci. Kiedy dowiedziałam się, że brat nie może być moim dawcą, no poczułam się źle, fatalnie tak naprawdę, na jeden dzień. Potem od mojego przyjaciela Łukasza dowiedziałam się, że jest taka fundacja, że istnieje taka fundacja DKMS. Nadzieją był ten przeszczep, nadzieją było znalezienie dawcy. Dosyć szybko dowiedziałam się, że to nie jest takie proste, że żeby znaleźć dawcę, to jest tak troszeczkę jak wygrać w totolotka. Kiedy dowiedziałam się, że jest dla mnie dawca, poczułam przypływ sił. Poczułam też ogromną wdzięczność do Boga, do ludzi i do tego człowieka, który gdzieś tam kiedyś się zarejestrował, a teraz dla mnie zrozumiałe, że zgodził się oddać mi szpik. Od tej pory do dziś dnia codziennie się za niego modlę, dziękuję i pamiętam, że wtedy modliłam się też o to, żeby był zdrowy, żeby nic mu nie było, żeby nic mu się nie stało przez całe życie, ale najbardziej do tego okresu, kiedy miał być mój przeszczep. Jak myślę o moim dawcy, to się wzruszam. I cieszę się bardzo, bo to tak jakbym miała drugiego brata, młodszego. Nie mogę się doczekać, aż go poznam, aż go uściskam, aż mu podziękuję. Mój dawca dał mi drugie życie i nadzieję na całkowite wyzdrowienie, na prowadzenie normalnego życia. I to się spełnia dzięki niemu. Moje życie jest szczęśliwe i radosne. Moje życie jest pełne nadziei, moje życie wygląda o wiele lepiej niż wyglądało przed chorobą. Wygrałam. Dziękuję DKMS-owi, dziękuję dawcy, dziękuję Bogu.